O, dobra, jesteście gotowi?
Mam hełm.
Ta, jak nigdy. To gdzie... A nie, bo to nie, dobra, nieważne.
Dobra.
Dzień dobry, witam Państwa w teleturnieju 1 z 9.
Oho.
Jest to nowy teleturniej, nie rzucajcie we mnie popcornem.
O ja nie słychać tej muzyki.
Prowadzący pierwsza klasa.
Nie, słychać, słychać.
Znaczy trochę.
To sobie dla się skończy.
Okej, dobrze, przepraszam, już chowam.
Dobrze.
Andrzej.
Andrzej.
Ricardo Milos.
Ricardo Milos.
Mietek.
Mietek.
Zbysiu.
Zbysiu.
Już go lubię.
A po mojej prawej stronie, a po waszej lewej są uczestnicy, którzy odpadli, czyli dobra, to tam od babki zaczniemy. Krysia. Nie wiem, kto tam dalej jest.
Edward.
Edward. Wspominajcie dalej, bo ja niestety zapomniałem.
Chyba, czekaj.
Kasztan.
To jest chyba...
Kasztan.
A.
Kasztan. Tu jakiś ten.
Zygmunt.
Zygmunt i...
Iwo.
Iwo.
O.
Mnie rozwaliło mnie to.
Dobrze. No to tak. Zaczynamy teleturniej. To kto będzie gotowy do zgłoszenia się do odpowiedzi, ten niech głośno krzyknie.
White jest headcrabem zombie.
A.
No dobrze.
<laughs> White już
Pierwsze pytanie,
O.
nie kontaktuje.
czy może łatwiejsze? Co piją kwidzyniacy?
<laughs> Ten człowiek. Jak się popatrza.
A.
Ja!
White czy Mietek?
Mietek.
Mietek pierwszy, dobrze.
Alkohol.
Na kolanach ci siedzi.
Byłoby dobrze.
Wiesz, co on ci wysysa?
Nie, loda mi robi.
A
O, loada.
Ja mogę?
nie? Dobrze, panie Ricardo.
Nie no, żartuję.
Ty wiesz, że one mają tam taki kolec taki duży?
Wódkę.
Nie, o dziwo nie.
Ale
Takie pipi.
A.
jak już to dziób i nie, ta ona jest, akurat ona jest
Tak? Andrzej?
Cicho, seans.
wysterylizowana.
Cicho, no oglądamy przecież. Była odpowiedź.
A, dobrze.
Ja mogę? Amarenę?
Dobrze.
Ja mogę.
Idealnie. Jeszcze ostatnie. No.
Specjan.
Bingo!
Bingo.
Aż z wrażenia wstałem. Przypomnij mi, jak miałeś na imię.
Zbysiu.
Zbysiu. Przez Zbysiu. Idealnie. Każdy dostał po punkcie. Najmniej dostał Andrzej, bo powtórzył odpowiedź.
W łeb se przypierdol tym popcornem.
Ale
W
Czyli nic nie dostał.
debil.
sobie miałeś, a nie.
Czyli nic nie dostał. Drugie pytanie. Jakiej marki są te nasze kamery?
Nie.
A.
Okej.
A.
Ej, ja mogę.
Andrzej pierwszy był.
Passat Studios.
Akurat nie zgadza się to.
Ja mogę, ja mogę.
A.
Ja mogę.
Ja!
Drugi właśnie Ricardo.
GoPro.
Też nie, bo to marka ma być.
Kurwa.
Dobrze, chyba Zbychu się tutaj odzywał, tak?
Ja mogę. Dogmat.
Dogmat, pięknie.
Dokument.
Okej, zaczynamy.
On ma już dwa.
Teraz może pan wyznaczyć albo dać na siebie pytanie.
Nie w kamerę.
Wyznacza pan, czy daje na siebie?
Wyznaczam Ricarda.
Dobrze, Ricardo, pytanie. Jaką chcesz kategorię? Mamy kategorię polityczną, geograficzną i matematyczną.
Matematyczna.
Dobrze, pytanie brzmi.
Z jakim skupieniem wszyscy oglądają.
Jeśli ukradniesz dwa piwa i zapłacisz za jedno, to ile wynosi cena drugiego piwa, jeśli wiemy, że ochroniarze nie ma w sklepie ani kamer?
Co to jest za pytanie w ogóle? Czekaj, dwa piwa.
Myślałem, że jakieś naprawdę matematyczne.
I zostaniecie jedno.
Tak. Tak. Znaczy zapłaciłeś za jedno. Znaczy nie zapłacił. Nie wiem.
To ile wynosi cena?
<laughs> Nie wiem. Sam nie wiem. To jest dosyć podchwytliwe pytanie.
O kurde.
Ja chcę.
Nie,
Przecież to ja
Ale nie, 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 nie.
on jest wyznaczony.
odpowiadam.
Nie, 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 to jest pytanie dla niego.
Właśnie.
Jest za darmo.
Dobrze! Punkt.
<laughs>
Ja to liczę w ogóle.
Nie.
Tak, ja mam 0, Ricardo ma 2,
Każdy swoje może policzyć.
Ricardo. Mietek ma jedno.
Mietek ma 1 i Zbychu ma 2, a ja 0.
Zbychu ma dwa. Okej. Dobrze, przypomnijmy, o co gracie.
Poszło
Za mną jest ten
Co?
helikopter. Za mną jest ten oto helikopter.
Nie widać go.
Już go widać.
O!
Patrzcie, jaki piękny. Marki Samsung Galaxy S8.
A.
Samsung Galaxy.
Galaktyczny.
<laughs> Galaktyczny, tak.
Dobra, to ja zaraz będę odpowiadał sam dobrze.
Okej.
Jaki pewny siebie.
Ricardo, możesz wyznaczyć albo na siebie.
Tego. Nie wiem, jak on się nazywa.
Mietka czy Andrzeja?
Który?
No kurwa, nie wiem, jak się nazywa.
Ale...
Tego po twojej prawej czy po lewej?
Tego. No kurwa, nie wiem. Chyba prawa. Nie, po mojej to lewej. Nie znam się na stronach.
No to Andrzej.
Tak.
Andrzej. To pytanie będzie polityczne.
I ta muzyka w tle.
Skoro Putin uznaje Donbas jako niepodległe państwo, a jeżeli Kaliningrad jest obok Polski, nie? To czy Polska jest republiką ludową, czy państwem niepodległym?
Państwem niepodległym.
Źle. Jest to republika obecnie.
O!
Tak, bo żyje, to jest komunistyczny program. Pan ma problem.
Nie mogę.
Ej, powinny być napisane imiona przy tym.
Stracił pan jedno życie z trzech, w sensie szans.
Jedno życie, co?
W sensie, wie pan o co chodzi?
Szansa na sukces.
Ricardo, dalej wyznaczasz albo na siebie.
Jeszcze raz.
Nie rzucaj.
Po mojej prawej.
Dobrze.
Dobrze, Mieciu. Pytanie będzie znów polityczne.
Kurwa.
Jeśli Niemcy w 1939 zaatakowały Polskę, a czy Słowacja też zaatakowała Polskę, to czy Polska miała szansę przetrwać?
Pan mu zadaje takie łatwe pytania, a mi takie z dupy?
Ale masz przegrać.
Mamy łatwą odpowiedź, ale słuchaj pan, to ma być odpowiedź bardziej szczegółowa.
Mad.
Podkreślmy, gdyby Związek Radziecki nie zaatakował Polski od tyłu.
Nie wiem, o czym ty gadałeś.
Od tyłu to jest szatan ruchany.
Nie uznaję tego, ale dalej.
Nie wiem, ja tak powiedziałem po prostu. Nie miałaby szansy przetrwać, ponieważ Niemcy były za silne. A dodatkowy problem, jakim była Słowacja, to raczej nie pozwoliłaby Polsce przetrwać.
A uwzględnił pan, że może by ktoś pomógł?
O nie!
O jest.
Że Francuzi byli sojusznicy jak Stephen Hawking podczas bójce w barze.
Ja. Nie o to chodzi.
Dobrze pan odpowiedział.
Co się stanęło?
Jeden punkt.
Nic, nic.
Wyznaczasz czy na siebie?
Oj.
To Andrzej.
Coś chyba krzywo, żeście to softa
Znów Andrzej. Dobrze.
No,
postawili, ale dobra.
Dobra, dobra.
gdzie jest kurczak?
A to chyba przez przypadek go usunąłem.
Aha.
A wyjebane.
No to kurczak cię poogląda.
Tym razem język polski.
No fajnie, no.
Będą trzy krótkie pytania.
Andrzej to bardzo polskie imię przecież. To chyba się
No
No to
znasz.
właśnie.
a propos, jak przez jakie Z piszemy Andrzej?
RZ.
Dobrze. Przez jakie U piszemy ul?
U otwarte.
Muszę sprawdzić w słowniku. Dobrze. I przez jakie H piszemy słowo takie niekulturalne.
Ham.
Nie ham, tylko inne, takie, no niefajne.
Chuj.
A dobra.
Przez CH czy H?
Odpowiedź to chuj.
Przez CH.
Dobrze, jeden punkt. Może pan wyznaczyć albo na siebie.
No to znowu.
W końcu Zbyszek odpowie.
<laughs> Nie patrzcie na mnie.
Pytanie będzie historyczne.
O, historia.
Dobrze. Wiedząc, że Zakon Krzyżacki zaatakował Polskę, nie?
No.
To jak na to mogła zareagować Australia?
Nie.
Mogła uciec jak Pilecki.
Prawie dobrze, ale jeszcze musi pan dokończyć. Czy coś jeszcze?
Mongrol, kuźwa.
Nie.
Zatrzymaj to! O.
Odliczam do końca odpowiedzi. 5,
Już!
3.
<laughs> Jak tak.
I nic by nie zrobiła.
Dobrze! Znaczy niedobrze.
O,
Znaczy niedobrze, bo mogła pomóc.
kurwa. Przepraszam.
Tracisz jedną życie, <laughs> znaczy szansę.
Nie.
Czemu rzucacie tym popcornem?
Mają downa.
Daj mi trochę.
Dobrze.
No dobra.
Masz.
Andrzej, dalej wyznaczasz albo na siebie.
Rzuć mi trochę. O, dzięki.
No to na siebie.
O!
O.
To teraz będzie takie pytanie. Tym razem
O kurczę, ja znam tylko język polski, angielski, trochę niemiecki.
językoznawstwo. Co to znaczy?
Co? To znaczy? Moment.
Nie, nie sprawdzaj.
Mam nadzieję, proszę pana, ma pan odpowiedzieć albo z jakiego to języka jest, albo z... Nie, nie inaczej, co to znaczy?
Ej, to jest... Co to znaczy?
No to to znaczy na polski.
Jeszcze raz może pan powtórzyć słowo? Dobra, to
Nieźle.
polski oznacza...
Rico się znalazł.
W ogóle. No.
No.
Nie.
Nie.
Ale ma pan jeszcze drugą szansę. Może...
Pomyliłeś się o jedną literę.
Właśnie, jedna literka.
Le?
Dobrze. I w tym momencie musi pan wyznaczyć.
O, to ja mam 2 punkty.
Chyba nawet 3. Nie, 2.
O kurde.
Nie, nie.
Odkuj się, jebany.
No właśnie, nie wiem, czy 2, czy 3.
Dajmy, że 3.
No to 3. Ricardo ma 3.
No.
Mietek ma
2.
Też chyba trzy.
2. Nie, to chyba masz 2.
Ty dwa masz.
A, no chyba tak.
chyba 2. I Zbychu 3 albo 4.
Przydałaby się jeszcze jedna osoba, żeby podliczała to.
3.
3.
Ale możesz mi dać 4.
I teraz będzie ostatnie pytanie, które jakby będzie, no, a może nie ostatnie.
Jakiś Żydek.
To ja mam wyznaczyć w końcu?
No ma pan wyznaczyć.
Dobra, no to ponieważ Ricardo Milos to jest mój dobry kolega ze studiów, to proszę bardzo, wyznaczę na Ricardo.
A, dzięki.
Dobrze, Ricardo. A propos, to będzie pytanie muzyczne.
O, dobra.
Do jakiej piosenki tańczyłeś?
Kurwa. Dawno nie tańczyłem.
Proszę mnie nie przeklinać w studiu.
A, przepraszam. Kurde.
Tymczasem my podczas grania w Garry's Moda.
Nieko.
Disco polo?
Prawie, ale nie.
To nie ja
Wrobili mnie.
Lepiej.
powiedziałem. Oni mnie wrabiają.
A? On mnie wrobił.
Koledzy stracił pan punkt. Znaczy nie punkt, tylko co przeklinasz?
Kurwa, znaczy, przepraszam. A to wszystko przez nich.
Straciłeś jedno życie.
Nienawidzę cię.
Ty, <laughs> kogo?
Fajny kolega ze studiów.
Andrzej, dalej wyznaczasz.
Dobrze, no to żeby się odkupić, to jeszcze raz Ricardo, przepraszam cię.
Dobrze. Pytanie będzie historyczne.
Dobra, ale zanim będzie pytanie i odpowiedź, to mogę wam pokazać, jak beatboxuję.
Kurwa, znaczy... Hmm?
Dawaj.
Dobrze.
<laughs>
A ty się w ogóle nie ruszasz tam. Nie, że beatboxujesz. <laughs> Tutaj pokazałem dupę.
Wystarczy. Wystarczy. Proszę przestać beatboxować.
Oj, przepraszam. Za dużo pokazałem.
No, za dużo widziałem.
Dobrze.
Trochę przesadził.
Stanę na krzesłu, znaczy na stół. I tak, Andrzej, kogo wyznaczyłeś?
Tak.
Ricardo?
No.
Jeżeli Ricardo nie odpowiesz, to Andrzej ma prawo wyrzucić jedną osobę z teleturnieju.
No,
O kurde, to nie odpowiada, ja już mam jednego pewnie.
tym bardziej go nienawidzę.
Właśnie, ale pamiętaj, że jeżeli ty, Andrzej, Ricardo, odpowiesz dobrze, to ty masz prawo wywalić kogoś.
No.
Jak mnie wywalisz,
O, ryzyko. A nie mam innego wyboru.
ja ci dałem szansę w ogóle, więc nie możesz.
Dobrze, proszę się nie odzywać, bo pytanie będzie trochę trudne. Pytanie będzie historyczne. Jeżeli Garry's Mod powstał w jakim roku?
2006.
Zamknij mordę.
Dobrze, ale to nie zaliczamy go punktu.
Po prostu to była podpowiedź.
Skoro Garry's Mod powstał w 2006 roku, to czy to oznaczało dla Ukrainy utratę Krymu?
Co to jest za pytanie?
Tak.
A dlaczego?
No bo...
No właśnie, proszę uzasadnić.
No właśnie. To dlatego, bo Krym nienawidził liczby 2006.
Dobrze, ma pan prawo wyrzucić jedną osobę z teleturnieju.
Ciekawe, kogo tu wybrać.
Od razu przygotuję broń.
Co?
Dobra, ale pan strzelił od razu, żebym na tym nie
No.
Chwilka.
ucierpiał. Okej? Andrzej.
Andrzej.
Andrzej?
Co?
Andrzej.
Ej, ja ci dałem tą opcję w ogóle.
Andrzej.
Andrzej.
On gada po śmierci, to nielegalne.
O nie.
To właśnie bardzo nielegalne.
Czarna magia.
I chcę ci ukraść nagrodę.
Proszę wyłączyć dym.
Nie
<laughs> Elektryk nam coś... O nie.
Jak ty pilotujesz
Problemy techniczne.
Nie ma
helikoptery?
To będzie nagroda.
helikoptera.
Kurde.
Zabili prowadzącego.
Totalna anarchia teraz.
Dobra, myślę, że... O nie, on wrócił.
Nekromanta jakiś.
Ne, ne, ne.
Myślę, że możemy zakończyć teleturniej.
Nie.
Niestety ukradziono nam helikopter i większość zawodników zginęła.
Kim jest Jack Sparrow?
Nie strzelaj we mnie.
To ja.
Do widzenia państwu.
A?